My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić nowy modowany strój dla faceta w G T A Online. E, zapraszam jeszcze do mojej ekipy w G T A Online, możecie też wysłać donata, e, link w opisie. Em, tutaj się przełączamy na postać kobiety. No i tutaj, e, jesteśmy w sklepie. No i w sklepie wchodzimy w skórzane kurtki, to jest numer siedemdziesiąty piąty. Kupujemy tutaj. E, potem wchodzimy w puszczone koszulki. W puszczonych koszulkach to jest numer jedenasty. Kupujemy tą czarną, klasy-, klasyczną chyba. E, teraz wchodzimy w spodnie, to są te spodnie sportowe, takie zielone. Teraz wchodzimy w buty i to są buty wysokie obcasy, te od dołu. E, i to jest numer czterdziesty. Kupujemy je. Teraz idziemy do akcesorii. E, teraz rękawiczki, to jest numer czwarty w rękawicach. Tutaj do tego stroju Wam dodałem, e, czapkę, będziecie mieli czapkę w kratę. E, spodoba Wam się to, na pewno będzie fajnie wyglądać. No i teraz właśnie idziemy do czapek. I to jest ta od góry, półciemna czapka. To jest ta na samym dole, szara, taka. E, no i teraz zapisujemy ten strój. Tutaj w tej ladzie. Na pierwszym miejscu tutaj zapisujemy go. No i wchodzimy w online akcję, e, w kreator, e, online kreator i robimy wyścig lądowy. E, tutaj właśnie dajemy miejscówkę Trevora, tam obok domu jego. Dajemy wyścig lądowy. Em, no i tutaj tak, szczegóły tutaj dajemy wszystko. Tutaj dajemy zdjęcie, fotki, te inne. E, tutaj punkty kontrolne. Tutaj wyścig musi m-, mieć powyżej jednego kilometra, może być więcej niż kilometr, ale nie może być mniej niż kilometr. No i tutaj już jak postawiliśmy punkty kontrolne, to robimy test. No i tutaj przejeżdżamy cały ten wyścig. Testujemy go.
Tutaj mi się coś nie udało normalnie skręcić, tam widzieliście, wpadłem. E, no ale dobra, tutaj jesteśmy już po ukończeniu wyścigu, potwierdzamy tam, że ukończyliśmy i teraz wchodzimy w online i wybieramy postać. E, teraz usuwamy tą postać kobiety. Pamiętajcie, nie usuńcie prawidłowej postaci faceta. No i teraz klikamy przycisk powrót do Grand Theft Auto pięć. No i teraz nas odrodziło na sesji, e, w trybie fabularnym. No i teraz online, wybierz tryb i, em, zagraj w G T A na sesji prywatnej. No jesteśmy tutaj na sesji online i tutaj kupujemy ten strój Securo Surfem z joggerami. Teraz idziemy do odzieży tutaj i kupujemy topy, topa wyścigowy, kupujemy tą drugą pomarańczową koszulkę. No i tutaj mamy właśnie, widzicie, taki fajny strój nam wyszedł i teraz idziemy do misji i dajemy szemrany glina. No i tutaj dajemy szemranym glinie stroje posiadane przez gracza, pamiętajcie. No i tu zapraszamy jakichś znajomych, czekamy aż dołączą. No i tutaj jak dołączył już znajomy, tutaj dajemy sobie pierwszy strój z tą kamizelką. Patrzycie też tam na dół, to macie takie czarne spodnie. To jak macie spodnie, to znaczy, że macie joggery, bo też mogą jakieś inne się pojawić. To jest też ważne. No i jak mamy tutaj właśnie, musimy mieć jeszcze tą słuchawkę L C D, tam pokazywałem wam, w Ammunition kupujemy. Wchodzimy w styl, akcesoria i lewa strzałka na padzie i słuchawka L C D. Teraz nas na sesji odrodzi w tym stroju full modded. Idziemy do Ammunition najbliżej i zapisujemy go w stylach. Tak więc dzięki za oglądanie, do następnego, yo, siemano.